Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj jest gry Hell Let Loose i dzisiaj zajmiemy się kwestią Polaków w tej grze. Nie chodzi tutaj o polską społeczność, tylko kwestii dodania właśnie polskiej kampanii do gry Hell Let Loose. Chodzi tutaj oczywiście o kampanię roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, no i również miała trafić do tej gry wojna zimowa. Ogólnie założenie twórców było takie, żeby jak najwięcej elementów drugiej wojny światowej otrzymało swoje mm, przedstawienie w grze. Jak najwięcej elementów drugiej wojny światowej miało się właśnie pojawić w Hell Let Loose. Takie było pierwotne założenie z tego, co czytałem. No coś takiego jak w Enlisted mniej więcej, tylko wiadomo w stylu Hell Let Loose. No i właśnie tutaj miała się pojawić bitwa o Gdańsk. Dlaczego twórcy akurat zdecydowali się na to? No to nie jestem do końca pewny, no bo bitwa o Gdańsk, no to szczerze powiedziawszy ciężko nazwać to, co się działo w Gdańsku w tamtym czasie bitwą. I teraz doprecyzowując, żeby nie było żadnych wątpliwości, chodzi o to, że jak najbardziej mamy Westerplatte, mamy pocztę w Gdańsku, ale to są punkty oporu, a ciężko tutaj mówić o bitwie jako o całe miasto. Mamy walki o Westerplatte, mamy obronę Poczty Polskiej w Gdańsku i większość osób właśnie skłania się do tego, że to ma być właśnie w Hell Let Loose obrona Poczty Polskiej w Gdańsku. Ale z drugiej strony nie do końca mi pasuje obrona poczty do skali Hell Let Loose. No Westerplatte już by bardziej się nadawało. Dlaczego twórcy nie zdecydowali się na jakąś bitwę obszarową w terenie? W przypadku kampanii polskiej jak najbardziej takie bitwy były, choćby bitwa pod Mokrą, bitwa nad Bzurą, jeśli chodzi o takie olbrzymie bitwy. Już bitwy z kategorii bitwa nad Bzurą, kiedy przesuwamy całą linię frontu. Więc no, dlaczego twórcy nie zdecydowali się na coś dużego, coś, co będzie de facto pasowało do Hell Let Loose? Nie wiem, nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć. Po prostu twórcy stwierdzili, że Gdańsk to będzie dobre rozwiązanie, że to się sprzeda. Może tutaj właśnie ta kwestia rozpoznawalności jest istotna, że na zachodzie nie każdy może kojarzyć Bzurę i po prostu to może być dla niego czarna magia, a Gdańsk gdzieś mu się tam przewija, więc może o to faktycznie chodzi. Nie wiem, nie jestem w stanie tutaj, że tak powiem, wyjaśnić, co kierowało twórcami. W każdym razie mimo wszystko fajnie, że się to pojawi, ale też chodzą słuchy, ja się spotkałem z takimi opiniami, że to miało być połączone właśnie z nowym trybem walki, że to nie do końca te pięćdziesiąt na pięćdziesiąt ma być, więc też nie jestem, że tak powiem, do końca pewny, bo te informacje, zależnie jaki serwis czytałem, to były ze sobą momentami sprzeczne, więc ja tutaj nie chcę wyrokować, ale warto tu również nadmienić, że aktualnie ciężko jest stwierdzić, czy w ogóle to trafi do gry, w sensie najprawdopodobniej powinno trafić, tylko aktualnie z tego, co zauważyłem, to twórcy może nie, że się wymigują, tylko mówią, że na pewno to nie trafi w tym roku, to jest pewne, że to zostanie na pewno przesunięte.
Z racji na to, jakie Hell Let Loose przechodziło turbulencje i jakie ma problemy. No i trudno się dziwić, bo Hell Let Loose faktycznie ma problemy i aktualnie twórcy mniej lub bardziej skutecznie próbują te problemy załatać, więc absolutnie tutaj nie spodziewałbym się no, kampanii polskiej i również wojny zimowej właśnie mniej więcej pod koniec tego roku, tak jak to było zaplanowane, grudzień tego roku, to raczej nie, raczej to się pojawi w przyszłym roku, jeśli się pojawi. Dla mnie, dlaczego byłoby istotne, żeby kampania polska i też wojna zimowa pojawiły się w ramach właśnie y, takiej gry jak jest Hell Let Loose. Przede wszystkim Hell Let Loose to jest gra całkiem inna niż Postscriptum, zawsze to będę powtarzał. Jest to gra, która jest, y, szczerze powiedziawszy, bardziej battlefieldowa i powiedzmy sobie to szczerze, że wiele osób po prostu w nią gra, a prawda jest taka, że jeśli gra jest rozpoznawalna, jeśli ona się, że tak powiem, wybija na szeroki rynek, to ona przy okazji promuje historię i promuje właśnie wiele wydarzeń. Zauważmy to, że jeśli pojawiały się polskie bronie w takich grach jak Call of Duty, jak Battlefield, pomimo tego, że były to dość drobne smaczki, to jednak y, sprawiały, że zaczynało się wiele osób tym po prostu interesować, czyli właśnie kwestią polską. Choćby podczas drugiej wojny światowej, naszymi osiągnięciami tego, jak y, właśnie Polacy walczyli podczas tej drugiej wojny światowej. I pojawienie się takiej kampanii y, właśnie polskiej z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w takiej grze rozpoznawalnej, jaką jest Hell Let Loose, na pewno by wywindowało zainteresowanie właśnie naszą historią i tym, co się działo w trzydziestym dziewiątym roku w Polsce. Bo powiedzmy to sobie, że wszystkie kampanie z lat trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden są raczej dość słabo rozpoznawalne w takiej ogólnej świadomości. W sensie mało kto co o nich wie, trafia się masa przekłamań i wielokrotnie to jest takie spychanie tego okresu na taki drugi, trzeci plan nawet. I to jest, mi się wydaje, bardzo złe, bo w tym momencie my widzimy bardzo przekłamany obraz drugiej wojny światowej, który właściwie reprezentuje tylko i wyłącznie Amerykanów, Niemców i Sowietów, bo nawet Brytyjczycy są wyrzucani gdzieś tam na margines jako ubogi sojusznik. Nam to może dziwnie brzmieć, ubogi sojusznik, bo dla Brytyjczyków to my byliśmy ubogi sojusznik, ale prawda jest taka, że Brytyjczycy dla Amerykanów to też był taki ubogi sojusznik tak trochę w pewnych kwestiach, więc no niestety, ale prawda jest taka, że po prostu druga wojna światowa przybiera taki obraz wojny trzech mocarstw, a to nie jest tak do końca. Przy okazji ostatniej rocznicy Powstania Warszawskiego często zapominamy, że praktycznie od samego początku wojny, od momentu ostatnich walk w trzydziestym dziewiątym roku formuje się polski ruch oporu, który ma bardzo duże znaczenie dla późniejszych wydarzeń choćby na froncie wschodnim, bo powiedzmy to sobie, to co robił polski ruch oporu naprawdę torpedowało wielokrotnie działania Niemców i my często patrzymy na to Powstanie Warszawskie jako na takie jedyne wielkie wydarzenie, jakie można powiedzieć przypisać do A K, ale prawda jest taka, że jeśli zaczęlibyśmy się w to zagłębiać, to mamy tyle akcji sabotażowych, akcji po prostu, które no, są najwyższej jakości, właśnie prowadzonych przez oddziały Armii Krajowej, że po prostu powstałaby niesamowita gra z niesamowicie ciekawymi misjami, która no mi się wydaje swoją fabułą i rozgrywką, jeśli byłaby ona dobrze zrobiona, to biłaby na głowę najlepsze skradanki i najlepsze jakieś właśnie gry o, nie wiem, siłach specjalnych. Teraz już przeskakuję trochę do drugiego okresu wojny, ale na przykład pytanie tutaj się nasuwa, dlaczego te małe kampanie, niektóre wcale takie małe nie były, z lat trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden, na przykład wojna zimowa, pojawia się w grach sporadycznie. Właściwie to Winter War, który jest modyfikacją do gry Rising Storm dwa, to jest chyba jedyna taka naprawdę mega solidnie, fajnie zrobiona strzelanka, która mówi o wojnie zimowej w sposób taki naprawdę przyjemny i przystępny. Dlaczego nikt nie porusza kampanii no, skandynawskiej? Dlaczego nikt e, oprócz postscriptum nie zabrał się za kampanię francuską, kampanię polską, kampania grecka, tutaj ponownie postscriptum. Bez kampanii polskiej to właśnie kampania grecka i francuska się pojawiają, tylko grecka jest jako modyfikacja. I wiadomo, jak to z postscriptum ostatnio jest. Więc yy, tak mniej więcej to wszystko yy, właśnie wygląda, że jest masa kampanii, masa ciekawych kampanii, które kompletnie nie są wzięte pod uwagę i prawda jest taka, że trochę szkoda, bo mielibyśmy tu całkiem inne warunki, inaczej by wyglądała walka w tych właśnie kampaniach, inne bronie by się pojawiały, inne sposoby walki, to wszystko by po prostu było coś świeżego, coś nowego. Zresztą część graczy jakby oczekuje, że w końcu się to pojawi, ale twórcy jakby nie do końca są zainteresowani pokazaniem tego. Wynika to z prostego faktu, że te kampanie, na przykład czy to francuska, czy to polska, zawierają w sobie elementy, które nie dla wszystkich byłyby wygodne. Zacznijmy od kampanii polskiej i tutaj nawet polska gra Land of War The Beginning kwestię trudną i skomplikowaną radośnie wyrzuciła poza nawias. O co chodzi? No oczywiście odpowiedź jest prosta. siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku inwazja Związku Radzieckiego na Polskę. Jest to bardzo ważne wydarzenie dla całego właśnie, yy, dla całej wojny, dla całej kampanii polskiej. No jednak wyrzuca się je w tej grze poza nawias, przez co gra jest dla mnie nielogiczna, bo my nie rozumiemy, co się do końca dzieje, dlaczego nagle tak wszystko się zaczyna walić. Pomimo że jeszcze chwilę wcześniej twórcy jakby zapewniają, że wszystko jest okej, walczymy i bijemy się. I z tego powodu no, twórcy spowodowali, że no, gra stała się z gry, która całkiem nieźle, mimo wszystko, mimo swoich problemów, prowadziła narrację, nagle stała się po prostu no, takim potworkiem i mnie tego strasznie brakowało właśnie tego siedemnastego września, dlatego to nie zostało podniesione. No a dlaczego ten siedemnastego września jest taki problematyczny? No bo to nie pasuje Rosjanom i Związku Radzieckiemu. W sensie teraz Związku Radzieckiemu nie ma, ale Rosji jego nie pasuje, no bo Rosja to niby bohater, walczymy za wolność, tam wyzwalaliśmy Europę spod jarzma niemieckiego, takie brednie. A tu nagle okazuje się, że na samym starcie nie tylko, że współpracujemy z Niemcami, to jeszcze dokonujemy inwazji na broniące się państwo i to nie jest spoko, nikt tego nie będzie traktował spoko. Tak samo Francuzi czasami mają problem, no bo w sumie przewalili swoją kampanię. Bardziej to zrobili dowódcy niż e, żołnierze, bo żołnierze mimo wszystko wykazywali, tak jak na przykład w filmie o Somule wspominałem, że na przykład francuscy pancerniacy wykazywali duch zaczepny i potrafili wykorzystać swoje pojazdy, to jednak dowódcy działali tak opieszale i w trzydziestym dziewiątym roku no, Francuzi nie za bardzo, że tak powiem, palili się do walki, w sensie dowódcy. No i to spowodowało, że potem ich sytuacja wyglądała gorzej, niezbyt wygodnie, więc e, można powiedzieć, Francuzi przegrali na własne życzenie, sami sobie to zafundowali. Też zafundowali to swoim żołnierzom niestety, no bo żołnierze sprzęt potrafili swój wykorzystać, ale no niestety no, dowódcy ich wystawili momentami do niesamowitego wiatru. Zresztą troszeczkę to nawet w postscriptum widać. No i też tutaj mi się wydaje jest ważna kwestia właśnie z tymi kampaniami początkowego okresu drugiej wojny światowej związana, że my mamy taki mit niezwyciężonej armii niemieckiej, która wszystkich pokonuje i po prostu wszystkich rozbija, tylko że to nie jest tak do końca. To była armia jak każda. Owszem, taktyka była nowatorska, rozwiązania były nowatorskie w wielu kwestiach, ale to, że coś jest nowatorskie, nie oznacza, że jest zawsze dobre. I prawda jest taka, że Niemcy wielokrotnie się potykali o własne nogi i gubili się czasami w tym, co robili, bo to dla wszystkich było coś nowego, dla nich poniekąd też. I takie niezwyciężone oddziały niemieckie, które maszerują przez Europę, po prostu i radośnie machają tam, to oczywiście wiadomo, jest propaganda. No wiadomo, niemiecka propaganda wyprodukowała masę y, idiotyzmów, choćby polski kawalerzysta szarżujący na czołgi szablą. No, głupota. Po co szarżować na czołg szablą, skoro ma się trzydziestkę siódemkę, która ten czołg rozłupie bez większego trudu z paruset metrów, więc po co? Ale takie głupoty, że polska armia to był w trzydziestym dziewiątym roku obraz nędzy i rozpaczy, to się jeszcze powtarzało jakiś czas temu w szkołach. Czytaj, ja miałem takie doświadczenia. Jeden nauczyciel na zastępstwie próbował mnie przekonać do swoich racji, jakoś mu się nie udało. Ale też możecie napisać, czy słyszeliście coś takiego od nauczycieli niektórych przynajmniej. Broń Boże, mam nadzieję, że nie od historyków, bo to już by była w ogóle jakakolwiek... Chociaż nie, nawet jeden profesor na studiach coś takiego powiedział, więc to chyba nadal jest jakiś tam standard. No i niestety tak to wygląda aktualnie, że te właśnie kampanie są tak zmitologizowane, takie przedstawione w sposób pokraczny, karłowaty i tak dalej. A mi się wydaje właśnie pojawienie się choćby kampanii polskiej, kampanii właśnie fińskiej, czyli wojny zimowej. W takiej grze jak Hell Let Loose naprawdę moim zdaniem mimo wszystko, że ta gra ma swoje głupotki, podniosłoby wiedzę właśnie o tych kampaniach, dałoby to moim zdaniem pozytywnego kopa. Gracze by otrzymywali coś całkiem nowego, całkiem coś świeżego, A przy okazji uczyliby się wielu ciekawych rzeczy. Ja uważam, że naukę można prowadzić zawsze, w każdym momencie, nawet jak się gra. Jeśli gracie i czytacie potem o tym, w co graliście, jakie były bronie, jak te kampanie naprawdę wyglądały, to się masę rzeczy uczycie, no bo macie pozytywne doznania z tym. Więc jak najbardziej gry to jest element, który pozwala uczyć, który pozwala rozwijać nasze zainteresowania, naszą wiedzę, a nie tak jak to niektóre media piszą, że powoduje przemoc. Moim zdaniem gry to jest świetny element, świetny motyw edukacyjny, który pozwala po prostu dowiedzieć nam się wielu ciekawych rzeczy i mam nadzieję, że mimo wszystko twórcy nie zrezygnują z rozwijania tej gry właśnie w tym kierunku, moim zdaniem bardzo dobrym, czyli dodaniu jak największej ilości kampanii. Może być problem z przeładowaniem, ale mi się wydaje, że mimo wszystko się uda wszystko dobrze zorganizować. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co wy o tym wszystkim myślicie, co myślicie o kampanii polskiej w Hell Let Loose, jak się wy na to zapatrujecie, jak zapatrujecie się na wojnę zimową. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć.